Hej, hej, cześć wszystkim! Dziś mam dla Was coś wyjątkowego. Boks pełen japońskich przekąsek od Sakuraco. Razem z moimi przyjaciółmi urządzamy sobie prawdziwy japoński podwieczorek i spróbujemy smaków, które są kompletnie inne od tych, do których jesteśmy przyzwyczajeni. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co kryje się w środku. Czy będzie coś słodkiego, coś pikantnego, a może coś kompletnie dziwnego. Jest to moje trzecie i na razie ostatnie pudełko od Sakuraco. To boks, który można zamówić w subskrypcji, a w każdym miesiącu czeka w nim coś nowego prosto z Japonii. Tym razem trafiło do mnie sierpniowe pudełko, którego tematem przewodnim są piękne wyspy Okinawy. To będzie nasza uczta na pożegnanie z tą subskrypcją, ale kto wie, może kiedyś jeszcze skuszę się na kolejne pudełko. Okinawa to nie tylko słoneczne wyspy, ale też niesamowita kultura i historia Królestwa Ryukyu, co czyni te przysmaki wyjątkowymi. Tak opisuje to Sakuraco. Odkryj wyspy Okinawy, delektuj się autentycznymi regionalnymi przysmakami i pozwól swojemu podniebieniu doświadczyć kalejdoskopu smaków. Rozsiądźcie się wygodnie, zapaszcie herbatki, bo przed nami niezła uczta dla kubków smakowych. Zanim zaczniemy degustację, zaparzyłam herbatę Sanpin z jaśminem, która była dołączona do boksa. Jest to tradycyjna herbata z Okinawy, wyróżniająca się kwiatowym smakiem dzięki sfermentowanym liściom. Idealnie pasuje do naszej uczty. Pierwszym przysmakiem, który od razu przyciągnął naszą uwagę, była kolorowa Hozui słodka ryba z cukierni Midori. Wyglądała tak uroczo, że aż szkoda było ją zjeść. Hozui przypomina piankę marshmallow. Wykonana jest z agaru, to roślinna substancja żelująca pozyskiwana z alg, i białek jaj, co nadaje jej lekkiej, delikatnej konsystencji. Rybka nie tylko wyglądała przepięknie, ale miała też bardzo słodki smak. Niemal rozpływała się w ustach. A teraz czas na sobol. Okinawa solony karmel i orzech. Sobole to japońskie chrupiące przekąski zrobione z ryżu lub mąki ryżowej. Te chrupiące sobole pokryte są solonym karmelem przygotowanym z soli śnieżnej z wyspy Miyako. Subtelna słoność wzmacnia bogaty karmel, nadając mu naprawdę wyśmienity smak. Połączenie słodko-słone, chrupiące i po prostu bardzo smaczne. A tu mamy Shikuwasa Kokuto. To słodki przysmak wykonany z brązowego cukru z Okinawy, nasycony cytrusowym smakiem shikuwasa, słodko-kwaśnego owocu cytrusowego. W smaku i konsystencji przypominało mi nasze swojskie pudrowe draże. Teraz przyszedł czas na Summer Senbei, przekąskę w miodzie i sosie sojowym. To połączenie słodkiego i pikantnego smaku. Mega słodka, ale z wyczuwalną, wytrawną nutą sosu sojowego, co dodawało jej charakteru. Wyglądem przypominała nieco racuchy, jednak miała twardą, ale lekką i kruchą teksturę, co czyniło ją niecodzienną przekąską o wyjątkowym smaku.
Następnie przyszła kolej na Kokuto Peanuts, orzeszki ziemne otoczone w bogatą w minerały powłokę z kokuto, czyli czarnego cukru trzcinowego z Okinawy. Te orzeszki były bardzo słodkie, w twardej skorupce o smaku karmelu i melasy, dla fanów mocno słodkich przekąsek. Teraz mamy ciastka Kokuto Castella od Królewskiej Cukierni. Miniaturowe ciasteczka, które są obficie pokryte kokuto, czyli pudrowym, brązowym cukrem, co nadaje im przyjemną słodycz, idealnie uzupełniającą ich puszystą konsystencję. To mój absolutny faworyt. W smaku przypominały ciasto drożdżowe pokryte pudrowym cukrem. Były mięciutkie i po prostu pyszne. Różowe kruche ciasteczka Hinsuko ze słodkich ziemniaków. Hinsuko to tradycyjne słodkie ciasteczka w stylu Okinawy, wykonane z fioletowych słodkich ziemniaków uprawianych lokalnie. W smaku przypominały znane nam popularne kruche ciasteczka. W pudełku natknęliśmy się na pierwszą naprawdę wytrawną, a nie słodką przekąskę. Smażone edamame, czyli zielone ziarna soi. Są smażone pod zmniejszonym ciśnieniem, co pozwala zachować ich naturalny smak i stworzyć satysfakcjonującą chrupkość. To przekąska, która pozwala podniebieniu odetchnąć po wcześniejszych słodkich smakach. A do tego ta przyjemna, delikatna chrupkość. Dla mnie na piątkę z plusem. Teraz czas na karinto z czarnego sezamu. Nasiona czarnego sezamu są ugniatane w cieście tych karinto, które następnie są dwukrotnie smażone w głębokim tłuszczu na oleju ryżowym, co nadaje im bogaty orzechowy smak. Pokryte melasą i doprawione solą morską z Okinawy, oferują doskonałą równowagę słodyczy i chrupkości. Lubię sezam, szczególnie w słodkiej wersji. A tutaj dodatkowo mamy delikatną chrupkość, co czyni je naprawdę wyjątkowymi. To kolejna wytrawna przekąska, wasabi sezamowe arare. Nie powiem, że mi nie smakowała, ale dla mnie była zdecydowanie za ostra. Ach, to wasabi. Moja miłość do sezamu przegrała z intensywnością wasabi. Mimo to znalazł się na nią amator. Wykonane z nasion sezamu i doprawione wasabi, te arare mają pikantność, która ożywia podniebienie i doprowadza do łez. Przynajmniej mnie. To ciasteczko waflowe z kremem waniliowym najbardziej smakowało mojej przyjaciółce. Dla mnie jednak było to już trochę za dużo słodyczy naraz. To ciasteczko wykonane jest z bogatego maślanego ciasta, które łączy pyszny gładki krem waniliowy z subtelną nutą soli morskiej z Okinawy. Teraz mamy galaretkę z mango. Różni się od dobrze nam znanej galaretki konsystencją. Jest mniej zwarta, dużo delikatniejsza, trochę jak płynny mus z odrobiną żelatyny. To idealny letni przysmak, który doskonale orzeźwia.
A na koniec mamy yuzu cytrynowe manju. Miękka mleczna bułka otaczająca soczystą pastę z białej fasoli wykonaną ze skondensowanego mleka, yuzu i cytryny sudachi. To ciastko dostępne tylko w sezonie letnim w Japonii. Mnie jednak ta ilość słodyczy już pokonała, więc nie doceniłam piaskowej tekstury tego ciasteczka. Doczekało się jednak uznania ze strony pozostałych biesiadników. Dodatkowo w każdym pudełku dołączony jest zawsze jakiś przedmiot związany z tematem przewodnim pudełka. W tym miesiącu był to ten prześliczny talerzyk. Kingyo Mino Ware od Bloom. Kingyo znaczy złota rybka. Ma ona głębokie znaczenie w kulturze japońskiej, będąc symbolem bogactwa, fortuny i szczęścia. Delikatnie, ręcznie malowany. Jasne i eleganckie kolory tego talerza Mino mają przywoływać obrazy japońskiego lata. I to już koniec. Mam nadzieję, że podobało Ci się towarzyszenie mi w tej pełnej niespodzianek przygodzie z japońskimi smakami. Liczę, że zainspiruje Cię to do własnych poszukiwań. A może podzielisz się ze mną w komentarzach swoimi kulinarnymi odkryciami? Może masz jakieś rekomendacje, które warto poznać? Jeśli chcesz dalej odkrywać bogactwo możliwości poznawania nowych, ciekawych rzeczy i miejsc, pamiętaj o lajkach i subskrypcji.